Serdecznie witam w dzisiejszy piękny, słoneczny dzień na uroczystym, oficjalnym otwarciu boiska, chociaż boisko od jakiegoś czasu już żyje życiem sportowym, rozgrywane są tutaj mecze, treningi, ale dzisiaj przyszedł ten moment, kiedy chcemy zrobić to oficjalnie przy udziale władz województwa, powiatu, miasta. Ja ogromnie się cieszę jako gospodarz tego obiektu z tego, że mamy do dyspozycji świetne naprawdę boisko. Ono przeszło już weryfikację Okręgowego Związku Piłki Nożnej, więc możemy tutaj rozgrywać mecze.
To, że ja myślę, że boisko nam pomoże przede wszystkim w awansie drużyny do wyższej ligi, bo wszyscy tego oczekujemy i kibice również. Dzisiaj tutaj i wykonawcy, i inspektorów nadzoru, i pracowników urzędu, którzy przecież przez wiele miesięcy dbali o to, żeby ta inwestycja szła dobrze, ale nie chcieliśmy specjalnie robić takiego wielkiego, wielkiego otwarcia, bo przecież przed nami te inwestycje, o których mówiłem, i będzie czas na to, żeby jeszcze wszystko to podsumować, ale mimo że ich nie ma, to chciałbym im podziękować na ręce pani wiceburmistrz. O, tak, zrobimy. Na ręce pani wiceburmistrz składam podziękowania wszystkim pracownikom urzędu, którzy angażowali się w tą pracę. A życzenia, no to te na koniec najważniejsze, no żeby wam się tutaj dobrze grało, żeby kibicom dobrze się kibicowało i my, żebyśmy byli dumni z tego, że mamy tylu zawodników i że nasi zawodnicy coraz lepiej w tej lidze krajowej funkcjonują i awansują i grają może też i w przyszłości w Dortmundzie albo gdzieś tam jeszcze dalej. Ja wam tego bardzo serdecznie i gorąco życzę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo przede wszystkim panie burmistrzu za zaproszenie i pani burmistrz na dzisiejszą taką uroczystość otwarcia kolejnego obiektu sportowego. Piękny obiekt. Także Lębork stoi infrastrukturą sportową i rekreacyjną. I stąd chciałbym pogratulować panie burmistrzu, całemu zarządowi miasta Lęborka, radnym za to, że przyczyniacie się do tego, że w naszym regionie mieszkańcom zaczyna się żyć lepiej.
Marszałka chcielibyśmy taki graweton przekazać panu marszałkowi Mieczysławowi Strukowi i podziękowanie za wsparcie naszych inwestycji.
Dziękuję bardzo, przekażę.
Sam zadzwonię i sprawdzę.
Serdecznie dziękuję za oddanie kolejnego obiektu dla lęborskich sportowców. Z nadzieją, że ten cały kompleks tutaj Stadionu Miejskiego niedługo będzie oddany do użytku, a cieszymy się bardzo również z tych boisk szkolnych. Dla pana burmistrza gratulacje, podziękowania, a dla klubu symboliczne trzy piłki, żeby takie rezerwowe, żeby zawodnicy mieli za czym biegać. Serdecznie dziękuję, gratuluję.
Efekt jest znakomity, zresztą jak widać jest remont głównej płyty, tak jak mówił burmistrz, piękna nowa płyta lekkoatletyczna, piękne nowe boisko. Mamy nadzieję, że odnowiona piękna nowa trybuna z szatniami na dole dla nas, żebyśmy mogli wychodzić i na jedną, i na drugą stronę. Tak nam się to marzy i są do tego warunki, żeby naprawdę Lębork stał się znaczącym, jeszcze bardziej znaczącym ośrodkiem sportowym, nie tylko piłkarskim, sportowym w województwie, jak i w kraju. Także dziękuję bardzo. Ja chciałem powiedzieć tyle, że my jako zespół zrobimy wszystko, aby dopasować się do poziomu tego boiska.
No cieszymy się, że to boisko powstało. To naprawdę jest taki fajny impuls, że widziałem, jak dzieciaki przychodziły, to mówią: Boże, jak tu jest fajnie, jak tu fajnie przychodzić i to naprawdę mobilizuje do pracy. Ze swojej strony chciałem tutaj podziękować panu burmistrzowi, panu z Urzędu Marszałkowskiego, panu dyrektorowi za też taką przychylność i tutaj opiekę nad nami. No i chciałem przekazać symboliczne tutaj podarunki z naszej strony.
Dziękujemy serdecznie, ale proszę Państwa, żeby tradycji stało się zadość, no bez kopnięcia piłki otwierającego ten stadion przez pana wicemarszałka, przez pana burmistrza, no nie może się obejść. Bardzo prosimy w pobliżu bramki. Prosimy pana burmistrza. Skutecznie. Prosimy. O, piękna parada, dobry strzał.
Wszystko widać, że wykończone jest bardzo dobrze, jakość jest wysoka. I cieszyć się należy, że tak zacny klub jak Pogoń Lębork, który istnieje od 1945 roku, otrzymał taki obiekt. Należy się właśnie temu klubowi, który zasłużył się dla sportu w naszym regionie. Cieszy nas wszystkich, bowiem my Stawiamy mocno na sport, na edukację i w tym roku wprowadzamy razem wspólnie z Ministerstwem Sportu trzy projekty, programy dla dzieci i młodzieży. Programy oczywiście sportowe, które pozwolą na to, żeby dzieci nie tylko siedziały przy komputerach, w domach, ale również jak najwięcej się poruszały, uprawiały sport, a tym samym zdobywały jakąś tam tężyznę fizyczną, co dla naszej młodzieży jest nieodzowne.
No, szanowni Państwo, podjęliśmy taki program rewitalizacji obiektów sportowych i boisk przy szkołach, bo no, trochę lat minęło od wybudowania tych obiektów i potrzeba była takiego podjęcia działań takich, które by poprawiły tą bazę. I to jest efekt tego programu. Tak, pierwszy etap, poprawa, wymiana nawierzchni na boisku rezerwowym, 2 miliony złotych prawie, no ale boisko nowoczesne, dobre. Mam nadzieję, że zawodnicy będą chwalić. Następny etap to jest budowa bieżni na boisku głównym i to jesteśmy już w trakcie tej realizacji. Ten rok powinniśmy zakończyć, tak planujemy na okres letni zakończenie tej modernizacji, no i we wszystkich szkołach podstawowych i gimnazjach, gdzie podjęliśmy się też również tej rewitalizacji, naprawy, wymiany tych boisk i tam będzie ich chyba 12, czyli każda szkoła otrzyma i to boisko zielone takie do piłki nożnej i boisko wielofunkcyjne, też będzie jedno do piłki plażowej, będzie kort tenisowy, także tych zadań jest mnóstwo. Na wszystkie te zadania otrzymujemy dofinansowanie, no powiedzmy na prawie wszystkie, ale to są już szczegóły, bo tutaj Urząd Marszałkowski, bieżnia i boiska przy szkołach to bezpośrednio z Ministerstwa Sportu. To są kwoty no, milionowe, ale jakoś dajemy radę i myślę, że to, co nas będzie czekało jeszcze w przyszłości, to modernizacja obiektów wokół stadionu, to jest i trybuna, szatnie. Myślę, że za kilka lat doczekamy się też nowych obiektów w tym zakresie.